Witóm waji baro serdeczno z gòscynnégò Dodomù Kùlturë w Chmielnie. Tu, niedalek stądka, w Bòrzestowie, 50 lat nazôd zaczãła sã Rodnô Mòwa, kònkùrs recytatorsczi nôsnôżniészi literaturë kaszëbsczi. A dzys w Chmielnie płënie do waji głos literaturë kaszëbsczi, ale pisóny. Wa bãdzeta piselë dzysô 20. diktando. To ju téż je dłudżi czas, ale Królewiónka w pałacu, bò tak ma nazwelë naje diktando, òna wanożi pò całëch Kaszëbach. I dzysô z Chmielna zaprowadzy tëch, chtërny napiszą nôlepi diktando, zaprowadzy na zôpad, do Szczecëna. Tam bãdzeta piselë finał 20. diktanda. Ale króm tegò bãdzeta pòznôwelë Szczecëno. Dlôte wôrto terô sã skùpic, żebë napisac to diktando piãkno, piãkné, sztôłtné lëtrë. Dlô waji bãdze czëta tekstë 20. diktanda wastnô Magdalena. Òna łoni zrobiła to baro snôżo. I prawie wszëtcë ùczëlë kòżdé słowò, napisalë to słowò, jak nôlepi rozmielë. Ale latos mdze tak, że z kòżdégò karna jury, kòmisjô wëbierze 10 nôlepi napisónëch diktand. Chto to mdze? To je jesz krëjamnota, bò dopiérkù jak waji diktanda przińdą na Straganiarską do Gduńska, tam sã zbierze jury i bãdze òceniwało. I z kòżdégò karna 10 nôlepi napisónëch diktand i tëch aùtorów pòjedze do Szczecëna na 2 dni. Bãdzemë tam wanożëlë, zwiedzelë, bawilë. No i na kùńc dostóniemë diplom abò le bëtnika, abò laùreata 20. diktanda. A wiém, że nôdgrodë są ju przëszëkòwóné, je jich wiele. No i terô trzeba sã skùpic. A za sztót ùczëjeta Diktando, chtërno mdze przeczëtóné, tekst mdze przeczëtóny na zaczątkù dwa razë. I wa nic nie piszeta, le słëchôta. Ùwôżno słëchôta, co wa tam, jaczé wërazë, głosczi, jaczé wa czëjeta. Pózni wastnã bãdze czëta zdaniama. Mùszita zapamiãtac, w jaczim sztóce kùńczi sã to zdanié, bò jak to bãdze dłudżé zdanié, to wastnã bãdze czëta gò jesz dzélama, żebë kòżdi z waji ùczuł baro dokładno kòżdi wëraz, chtërna wastnã bãdze diktowa. I jesz sã nie denerwòwac, bò dopiérkù na kùńc bãdze tekst przeczëtóny jesz rôz, trzecy rôz, całi. I tam mùszi bëc bëczënk nastawiony na to, gdze wstawic przecinek, mòże jaczis pëtajnik, mòże jaczis wëkrziknik, nie wiém, bò nie znajã tekstów. Zaś tut wa je pòznajeta. Dlôte żëczã wama, wajima szkólnyma, chtërny gwësno kòle waji stoją i sã do waji ùsmiéchają, a jak nié, tej proszã terô to zrobic, ùsmiéchnąc sã do tëch, chtërny są baro zdenerwòwóny i czekają, co téż tam bãdze w tëch tekstach. No i bëm mògła rzec, do ùzdrzeniô w Szczecënie. Wszëtczégò dobrégò i na kùńc pò łómaniu piórów. Dzãka.
Drodżi dzecë, terô jô wama przeczëtóm tekst dwa razë. Pòsłëchôjta bëlno, ale jesz nie piszta. Rzeknã wama, czedë mòżeta zacząc pisac. Jô jem Kaszëba. Wiém, co to mòrze, wiatrë, sztorm i jak sã jim nie pòddac. Kò chto to sprawił, jak nié më, cwiardi jak dąb Kaszëbi, że mòrze Pòlsce òd stalat przëgriwô, spiéwô, szëmi. I grało mdze pò swiata kùńc, òd Szczecëna za Gduńsk. Jô jem Kaszëba. Wiém, co to mòrze, wiatrë, sztorm i jak sã jim nie pòddac. Kò chto to sprawił, jak nié më, cwiardi jak dąb Kaszëbi, że mòrze Pòlsce òd stalat przëgriwô, spiéwô, szëmi. I grało mdze pò swiata kùńc, òd Szczecëna za Gduńsk. Drodżi dzecë, terô przeczëtóm wama pierszé zdanié i pòwiém, czedë bãdzeta mòglë je pisac. Nôprzód pòsłëchôjta ùwôżno. Jô jem Kaszëba. Terô mòżeta pisac. Jô jem Kaszëba.
Pòsłëchôjta pòsobnégò zdania. Wiém, co to mòrze, wiatrë, sztorm i jak sã jim nie pòddac. Terô mòżeta pisac. Wiém, co to mòrze, wiatrë, sztorm i jak sã jim nie pòddac. Pòsłëchôjta pòsobnégò zdaniô. Kò chto to sprawił, jak nié më, cwiardi jak dąb Kaszëbi? Terô bãdzeta mòglë pisac to zdanié. Kò chto to sprawił, jak nié më, cwiardi jak dąb Kaszëbi? Pòsobné zdanié. Że mòrze Pòlsce òd stalat przëgriwô, spiéwô, szëmi. Że mòrze Pòlsce òd stalat przëgriwô, spiéwô, szëmi. I òstatné ju zdanié, pòsłëchôjta dobrze. I grało mdze pò swiata kùńc òd Szczecëna za Gduńsk. I grało mdze pò swiata kùńc òd Szczecëna za Gduńsk. Drodżé dzecë, pòsłëchôjta jesz rôz, òstatny rôz całégò tekstu. Jô jem Kaszëba. Wiém, co to mòrze, wiatrë, sztorm i jak sã jim nie pòddac. Kò chto to sprawił, jak nié më, cwiardi jak dąb Kaszëbi? Że mòrze Pòlsce òd stalat przëgriwô, spiéwô, szëmi. I grało mdze pò swiata kùńc òd Szczecëna za Gduńsk.